Cześć, witajcie i wreszcie przemeblowanie skończone. Luty to był zdecydowanie bardzo, ale to bardzo intensywny miesiąc dla mnie, bo nie dość, że egzaminy na studiach, no bo sesja zimowa, no to jeszcze wziąłem się za temat przemeblowania. Ostatnio pokazywałem wam biurko, które znajduje się tutaj obok, a po lewej stronie biurka mamy właśnie nowy regał, dość spory, bo ma chyba 1,14 m szerokości, chyba 1,85 m wysokości i on jest całkowicie poświęcony na zestawy LEGO, ale i nie tylko, bo jest też na przykład Mercedes z klocków Kada, czy też parę zestawów od firmy Pantazy. No i generalnie to właśnie będzie teraz tło. Tutaj znajduje się stolik. Ten stolik to będę sobie po prostu przemieszczał go, no bo on tutaj nie będzie zawsze w tym jednym miejscu, bo bym nie miał jak wyjść z pokoju. Natomiast tak to, słuchajcie, teraz będzie wyglądało, takie tło. Są oczywiście w tle jakieś światełka i tym podobne. Ogrody jeszcze mogę też w sumie podświetlić. Przypominam, że w zeszłym roku właśnie dostałem światła od firmy Lelight Go i dzięki czemu sobie podświetliłem ten zestaw. No na dole jest już trochę mniej reprezentatywnie, znaczy tu jeszcze nie do końca wiem, co będzie na tych półkach. A tutaj w ogóle mamy czołg z klocków Kobi. Natomiast tutaj jeszcze nie do końca wiem, co na tej półce będzie. Natomiast na samym dole no to są po prostu poupychane zestawy, no przeważnie z serii City. Natomiast no ten środek tego regału, no to on jest taki właśnie najbardziej reprezentatywny. Tutaj są modulary, dom Kevina, ogrody miasta Ninjago, trochę wyżej właśnie ten Mercedes z klocków Kada. A no właśnie, zniknęła półka. <laughs> Zostały tutaj miejsca po śrubach, tak? Są tutaj właśnie takie cztery dziury, bo do nich była właśnie przymocowana ta półka. Przypominam, że półka wyglądała tak, dosłownie taka sama. Była sobie właśnie tutaj i już jej nie ma, zdemontowałem ją, no bo po prostu siłą rzeczy te regały by się pod nią nie zmieściły. Tutaj też jest nowa szafa i kurczę, dość niska, muszę przyznać. Myślałem, że będzie trochę wyższa, ale chyba ma 1,80 m. Coś takiego i w środku znajdują się ubrania, więc może wam nie będę pokazywał. Ta szafa jest jakby całkowicie przeznaczona na ubrania, które przeniosłem z reszty szaf, więc w sumie teraz mam więcej miejsca na klocki. No, więc na razie tak to, słuchajcie, wygląda. Wiadomo, że to pewnie jeszcze nie jest ostateczny wygląd, jeśli chodzi o ustawienie zestawów i tym podobne, bo jakbym teraz chciał wszystko zrobić tak na 100%, żeby to już była finalna wersja, no to pewnie jeszcze byście sobie trochę na film musieli poczekać. Za parę dni powinno dojść jeszcze kilka fajnych bajerów tutaj i one zdecydowanie pomogą mi urozmaicić moje filmy.
Natomiast teraz myślę, że sobie przejdziemy do unboxingu paczek, bo w sumie trochę paczek przyszło, ale też sobie może nie wszystkie otworzymy, bo niektóre zostawię na przyszły odcinek. Natomiast dzisiaj skupimy się przede wszystkim na tej najważniejszej, czyli na paczce, w której znajduje się zestaw, który zamówiłem na oficjalnej stronie LEGO i ten zestaw, słuchajcie, zamówiłem w październiku, na początku października 2024 roku, a zestaw ten przyszedł do mnie w tę środę. Pewnie część z Was już może się domyślać, o jaki to zestaw może chodzić. Natomiast dla tych, co nie wiedzą, to już sobie zaraz rozpakujemy ten zestaw. Pierwsza paczka, jaką sobie otworzymy, jest od wydawnictwa Amit. Nie jest ona jakaś duża, podejrzewam, że w środku będzie pewnie jedna albo może z dwie książki z klockami Lego. Dobra, tutaj i mamy. Jeszcze sobie tu przejedziemy. Dobra. No powiem wam, że tak w kadrze to tło nie najgorzej wygląda. No oprócz tego, że tutaj jest taka, wiecie, duża wolna przestrzeń, no ale tak jest ta półka skonstruowana, a nie mam jakiegoś równie wysokiego zestawu. Przydałby się tu jakiś taki, nie wiem, wieżowiec z klocków. Na przykład Daily Bugle byłoby dobre. Dobra, tak, zgadłem, dwie książki. No, <laughs> klasa. Dobra, pierwsza książeczka to książka z serii Lego Harry Potter z minifigurką Luna Lovegood. Tak, dobra, druga książka, no to tutaj już bez problemu. Mamy tutaj książkę z Lego Ninjago Dragons Rising z minifigurką Zayna. Tak. Bardzo dziękuję wydawnictwu Amit za kolejną paczuszkę z książkami, a my lecimy dalej. No i teraz coś, na co czekaliście, czyli najważniejsza część tego odcinka. Dość spora paczka, a w środku powinien znajdować się jeden zestaw, na który, tak jak wspomniałem na początku tego materiału, czekałem jakieś 5 miesięcy, tak, około 5 miesięcy, ale myślę, że było warto, zresztą przekonajmy się razem. Przetniemy sobie tutaj i tutaj i mamy. No to co? Chwila prawdy. Może czekajcie, jakieś takie budowanie klimatu. Werble. Uwaga. Ja już go... Nie, jeszcze jednak go nie widzę. Teraz powinien być widoczny. Wyjmuję papier. O, już go widzę. Wow. No, <laughs> super. No to co? Na raz, dwa, trzy. Todom!
Zestaw z programu LEGO Bricklink Designer. Camping Adventure. Dobra, karton sobie zabierzemy. Dobry rzut. Słuchajcie, jest, wreszcie jest. Ogólnie każda taka seria Bricklink Designer składa się z pięciu zestawów, pięciu zwycięzców, których właśnie chyba prace zdobyły najwięcej głosów i przeszły etap weryfikacji, chyba mniej więcej coś takiego. Nie zmienia to faktu, że no, zestaw jest naprawdę fantastyczny. Jeszcze go co prawda nie złożyłem, ale jest już fantastyczny. W zeszłym roku widzieliście na moim kanale zestaw z pierwszej albo drugiej serii LEGO Bricklink Designer. Tam była taka budka z jedzeniem chyba na plaży. Teraz mamy właśnie tutaj taki kempingową przygodę, dosłownie tłumacząc. I szczerze nie sądziłem, że ten zestaw jest aż taki duży. I szczerze nie sądziłem, że ten zestaw składa się z aż 669 elementów. Bo naprawdę jestem pod wrażeniem, bo myślałem, że tutaj będzie około 300, no może max w porywach do 400 elementów. Taka przyjemność kosztuje 214 zł i 99 groszy i ten zestaw mogło kupić na całym świecie tylko 30 tysięcy osób. No aktualnie już go nie możecie kupić, a mi się go udało zdobyć, jej! Tak, wy już go niestety nie możecie kupić, no chyba że od jakichś prywatnych sprzedawców, co wiecie, kupili sobie chyba, bo chyba max dwie sztuki można takiego jednego zestawu i sprzedają, no to wtedy możecie od kogoś po prostu odkupić taki zestaw, ale generalnie no na oficjalnej internetowej stronie LEGO już takiego zestawu sobie nie zamówicie, tak jak mówię, 30 tysięcy sztuk tego zestawu zostało wyprodukowane. Więc no, w ogóle cała ta seria LEGO Bricklink Designer jest po prostu serią limitowaną. Z takiej serii jest wyprodukowany w okolicach 30 właśnie tysięcy sztuk. Żeby w ogóle taki zestaw został zrealizowany, to musi przynajmniej zostać 3000 sztuk takiego zestawu kupione i jak 3000 sztuk zostanie zamówione, no to wtedy zestaw oficjalnie zostaje wyprodukowany. Jeśli nie dobiłoby do tych 3000, no to chyba po prostu taki zestaw nie dochodzi do realizacji. Natomiast no tak to, słuchajcie, wygląda. Fantastycznie, mamy tutaj taką przyczepkę, jesienne klimaty, jeśli chodzi przynajmniej o kolorystykę drzewa. W ogóle ten kemping taki właśnie trochę klimatyczny, kojarzy się z jesienią, a w sumie za niedługo zaczyna się wiosna. A tutaj mamy zestaw jesienny, ale w sumie podczas jesieni był zamawiany, więc by pasowało. I myślę, że ten zestaw idealnie by właśnie wyglądał obok chatki w kształcie litery A z 2023 roku. Tak mi się wydaje. Niestety tej chatki w kształcie litery A nie posiadam, ale nie zmienia to faktu, że już sobie to wyobraziłem i myślę, że te dwa zestawy obok siebie no po prostu idealnie by pasowały. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, czy może Wam udało się kupić taki zestaw, a może kupiliście jakieś inne zestawy z trzeciej edycji Bricklink Designer. No i co, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału. Mam nadzieję, że filmy już będą mniej więcej regularne. Przeważnie staram się publikować no minimum jeden film tygodniowo, ale tak najlepiej dwa filmy tygodniowo, to chciałbym, żeby tak było przeważnie. Natomiast tak jak mówię, no luty to był bardzo intensywny, ciekawy miesiąc. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!